Cześć, tutaj Elfik. W dzisiejszym filmiku chciałabym pogadać o tych wszystkich dziwnych, slash niepokojących art hackach, czyli artystycznych life hackach. I bardzo mocno kusi, żeby po prostu to wszystko wyśmiać i udowodnić, że te rzeczy nie działają, ale postanowiłam, że podejdę do tego tematu nieco inaczej i pokażę Wam, że to, co się tam wyczynia, ma wbrew pozorom dużo więcej sensu, niż mogłoby się wydawać. Zapraszam na odcinek. Jak pewnie zdążyliście zauważyć, od pewnego czasu pracuję nad kursem rysunku hiperrealistycznego i powstały już cztery odcinki na ten temat, ale ten styl jest bardzo mocno wymagający i stworzenie takiego rysunku bardzo dużo trwa, dlatego postanowiłam, że w przerwie skupię się na innym temacie. I arthaki już od dłuższego czasu zajmują moją uwagę. Teoretycznie są to rzeczy, które powinny być szybkie, proste, łatwe do wykonania i rozwiązujące realny problem. Jednak w przypadku porad artystycznych sprawa ma się nieco inaczej. Wiele art hacków sprowadza się do tego, żeby zrobić sobie szablon. A szablon można zrobić ze wszystkiego. Z kwiatka, z ryby. Można sobie wyciąć szablon. To całe podejście gubi jednak prawdziwy sens posiadania hobby rysowania. Bo w sztuce nie chodzi o to, żeby zrobić coś jak najszybciej, tylko o to, żeby czerpać z pracy autentyczną przyjemność. I tego typu porady mogą się przydać na przykład rodzicom, którzy dowiedzieli się, że ich dziecko ma na następny dzień przygotować obrazek na zaliczenie plastyki w szkole. I im takie coś mogłoby się spodobać. Zwłaszcza, że zauważyłam, że sporo osób po czterdziestce, zwłaszcza na Facebooku, bardzo chętnie szeruje tego typu filmiki. I to są dokładnie te same osoby, które wieki temu mówiły nam: dziecko, nie ufaj temu, co widzisz w internecie. A teraz sami udostępniają filmik, w którym ktoś pokazuje, że wsadza różę do miodu i myśli, że z tego urośnie kwiatek. No i jak wspominałam, tego typu filmiki bardzo łatwo obśmiać, dlatego że one są tak do bólu nieprzemyślane i robione na szybko, że wytknięcie im błędów lub znalezienie dużo szybszego rozwiązania na nieistniejący problem zajęłoby nam kilka sekund. Przychodzi mi w tym momencie do głowy filmik, który na swoim kanale przytoczyła Prostracja. Taki, w którym ktoś zrobił sobie kredkę przyczepioną do śnieżnej kuli. I to brzmi dokładnie tak, jak wygląda. To też jest to bez sensu i była to bardzo niewygodna kredka. Wolałabym jednak nie posiłkować się zbyt często prostracją i jej serią Najgorsze D I Y, bo prostracja to jest ostatnia osoba, z którą chciałabym mieć dramę na YouTube, dlatego że ona w tytule filmiku swojego napisałaby, ile mam lat, więc to przeraża mnie ta wizja. Także nie. Bardzo proszę, nie chcę. No dobrze, no to czas na zapoznanie się ze zjawiskiem farm kontentu oraz tworzenia filmików, które są celowo głupie. Farmy kontentu to firmy, w których pracuje dużo osób i które produkują filmiki do mediów społecznościowych na ogromną skalę. Wbrew pozorom filmiki te są bardzo przemyślane. Ich tytuły są tworzone według klucza, miniaturki mają przyciągać uwagę, a niekoniecznie pokazywać to, co faktycznie jest w filmiku. Nagminne jest też wałkowanie tych samych pomysłów co odcinek, albo jawne wrzucanie dokładnie tego samego fragmentu dwa razy, żeby filmik się łapał na większe zarabianie. I z tego powodu kiedyś prawie wszystkie filmiki, które widzieliście na YouTube, miały dokładnie dziesięć minut i jedną sekundę, a od jakiegoś czasu osiem minut i jedną sekundę, bo takie były progi, w których można było zwiększyć liczbę reklam na filmiku. I żeby nie było, sama tak czasem robię i na przykład dodaję na końcu Q and A czy bloopersy. Bywa. Ludzie się generalnie bardzo wkurzają na te filmiki i zastanawiają się, kto te filmiki ogląda. Tymczasem ja je oglądam. Oczywiście nie z zamiarem powtórzenia tych genialnych pomysłów, które się tam znajdują, tylko jako osoba żyjąca w dwudziestym pierwszym wieku cierpię na olbrzymi problem ze skupieniem uwagi. To jest chyba coś w rodzaju choroby cywilizacyjnej. I dużo atrakcyjniejsze dla mojego zmęczonego życiem mózgu jest oglądanie szybkich, kilkusekundowych filmików z wieloma cięciami, niż tego, jak ktoś nad jednym projektem spędza dziesięć minut. No, smutne, ale prawdziwe, nie? Część tych dziwnych pomysłów na filmikach jest podyktowanych tym, że pracownicy farm contentu są, nie chciałabym powiedzieć zmuszeni, bo zapewne dostają za to pieniądze, ale mają za zadanie stworzyć jak najwięcej kontentu, czyli treści w bardzo krótkiej ilości czasu. I nie mają po prostu tego czasu na to, żeby wymyślić sensowny lifehack, sensowny D I Y, żeby przetestować, czy to działa, żeby popróbować może jakieś inne opcje. Nie, nie ma na to czasu. Jednak te najbardziej ekstremalne i powiedzmy kontrowersyjne pomysły w stylu um, utknęły ci nożyczki w kubku, to rozbij kubek, To te akurat są robione celowo, ponieważ tego typu jawna głupota sprawia, że ludzie są jeszcze bardziej nakręceni i piszą jeszcze więcej komentarzy w stylu hej, to jest kretyńskie. Pewnie nie powinnam tego mówić, ale dla popularności filmiku nie decyduje liczba samych łapek w górę. Łapki w dół też się liczą i niestety liczą się pozytywnie, bo oznacza to, że filmik wywołuje jakieś emocje i wtedy po prostu jest on pchany dalej. Także nawet jeżeli wściekłe osoby, które zobaczyły, że ktoś rozbija kubek, piszą negatywne komentarze i dają łapki w dół, to jednak mimo wszystko działa to pozytywnie dla tego filmiku. To, co najlepiej klika się w internecie, to to jest obrażanie czegokolwiek. I mówię to także z własnego doświadczenia, bo dwa najpopularniejsze filmiki, jakie ja miałam w tym roku, to były filmiki, w których obrażałam kredki Bic. I teraz tak, dużo łatwiej jest obrazić korporację za zrobienie kretyńskiego filmiku, dlatego że ci pracownicy raczej nie są zasmuceni faktem, że stworzyli bardzo kiepski piórnik z kleju na gorąco i z cekinów. Nie, oni sobie po tym wszystkim wrócą spokojnie do domu, włączą telewizor i zapomną. Więc mamy tutaj z jednej strony kontrowersję, ale z drugiej taką, która nie dotyczy personalnie danej osoby, tak? Więc jest to dużo łatwiejsze. Także farmy nagrywają i mają content, youtuberzy nagrywają o nich i mają content, biznes się kręci, wyświetlenia lecą i jest fajnie. Śmieszkowanie kończy się niestety w momencie, gdy te przedstawione pomysły są niebezpieczne dla zdrowia i życia osób, które je powtarzają. Przyznam Wam, że jeżeli chodzi o porady dotyczące artystycznej sfery, to nie zauważyłam takiego, który mógłby być potencjalnie niebezpieczny. Jeżeli Wy widzieliście, to koniecznie mi podeślijcie, bo jestem bardzo ciekawa. Temat niebezpiecznych lifehacków od lat bada i walczy z nim australijska youtuberka Ann Reardon z kanału How to Cook That. Zaczęła ona od demaskowania fałszywych przepisów na ciasta i z czasem zauważyła, że wiele porad jest nie tylko bezsensowne, ale też niebezpieczne dla zdrowia. I najgorsze jest to, że stylistyka takich filmików jest kolorowa i szybko przyciąga uwagę głównie dzieci, które tak jak ja mają problemy z utrzymaniem uwagi na dłuższym, nudnym filmiku. Oprócz ujawniania, które z popularnych trików są potencjalnie niebezpieczne, Ann pokazała także, jak duże korporacje dewastująco wpływają na pojedyncze kanały prowadzone przez pojedyncze osoby. Może jestem małym kanałem, ale profesjonalizm zachowamy. Nie będę tutaj przytaczać całych filmików Ann, bo uważam, że odwaliła świetną robotę i że zasługuje na wyświetlenia. Po prostu wpiszcie sobie w wyszukiwarce YouTube Ann Reardon Debunking. Ta seria jest świetna, mogę ją oglądać dla czystej rozrywki, a przy okazji edukuję troszeczkę na temat tego, jak wygląda brutalny świat YouTube i farm contentu. No dobra, ale była tu mowa o dużych kanałach prowadzonych przez wiele osób, osób, które po zalaniu ręcznika cementem i zrobieniu z niego doniczki mogą spokojnie iść do domu i zapomnieć o tym, co zrobiły.
Ale te mniejsze kanały D I Y prowadzone przez jedną osobę to mają trochę jednak przerąbane. Wyjaśnię Wam dlaczego. Ja prowadzę kanał o rysowaniu, więc mam niewyczerpalne źródło kontentu, czyli treści. Wystarczy, że wyjdzie jakiś nowy film lub serial, a ja mogę po prostu narysować głównego bohatera, opowiedzieć o fabule tego serialu czy filmu i przy okazji opowiedzieć, jak sprawują się kredki, których używam w danym projekcie. Kanały, które tworzą hiperrealistyczne ciasta, zawsze mogą zrobić hiperrealistyczne ciasto w kształcie czegokolwiek. Tutaj także lista tematów jest niewyczerpalna. No a z kolei kanały komentary mają tyle dram do komentowania, że pewnie sami nie wiedzą, w co ręce włożyć, więc też niewyczerpalne źródło pomysłów na odcinek, bo zawsze coś się dzieje. Na co mają zrobić ci biedni ludzie od kanałów D I Y? Przecież zazwyczaj pomysł na lifehack przychodzi do głowy spontanicznie i w zupełnie przypadkowy sposób. Na przykład z tego, co mi wiadomo, lody powstały w ten sposób, że jakiś facet wieki temu zostawił szklankę z mlekiem na mrozie i o niej zapomniał, a później zorientował się, że można tego używać jako lodów. Znaczy, że to można lizać. Z kolei jakiś rolnik też wieki temu nie miał do czego włożyć mięsa, więc włożył go w kawałki chleba, żeby sobie nie ubrudzić rąk tłuszczem z tego mięsa, no i tak powstały burgery. Generalnie spontanicznie, tak? Ale tego typu olśnienia nie zdarzają się dwadzieścia cztery razy w ciągu jednego tygodnia, a jeżeli masz kanał w tym temacie, to masz troszeczkę przerąbane i musisz zacząć wymyślać problemy, które nie istnieją. Powiedziała dumnie Basia, autorka jednego lifehacka, z którego jest dumna. No, no to takie wynurzenia dziś miałam na ten temat. Dajcie mi znać, co sądzicie. Serdecznie Was zachęcam do obejrzenia serii Unwritten na kanale How to Cook That, bo naprawdę otwiera oczy na, na ten brutalny świat YouTube'a. Nie myjcie zębów klejem na gorąco, a jeżeli nie potraficie szyć, to poproście osobę kompetentną, żeby pomogła Wam robić średniowieczny projekt księgi, który zobaczyliście na kanale u innych twórców. A jeżeli lubicie elfy, albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć! No i teraz nie mam pojęcia, czy udało mi się dobić do tych ośmiu minut nagrania. Jeśli nie, to ja tak tu sobie, jeśli pozwolicie, pogadam. Tak bez sensu, bo i tak to jest ten moment, który e, ogląda już tylko i wyłącznie mój tata, żeby mi nie zepsuć e, wskaźnika audience retention. A ja potrzebuję mieć ten filmik na co najmniej osiem minut, bo wyszedł nowy dodatek do Simsów i chciałabym go sobie kupić. Ten z wilkołakami.